W nadchodzącą niedzielę będzie wykład. Ale wykład już nie o uprawie, ale o czymś innym. Będzie wykład o kontraktach terminowych. Pytaliście mnie wielokrotnie o to, czy w tym roku robić kontrakty, czy nie. Jak to się może mieć z cenami po nowym roku. I to jest moja odpowiedź dla Was. Ten wykład będzie tak naprawdę zbiorem informacji na temat kontraktów terminowych. Jak ja to widzę, czy w ogóle podchodziłbym do tematu w dobie tego roku, w dobie roku wysokich cen, w dobie tak naprawdę pogody, która, jak widzimy, czasami super pozytywnie zaskakuje. O tym wszystkim będzie w tą niedzielę. Już Was dzisiaj na to zapraszam. Kłaniam się nisko. Hektar wiedzy. Chciałem się dzisiaj z Wami podzielić tym smutnym wydarzeniem. I takim wydarzeniem, które będzie miało wpływ na nasze życie nie za pół roku, ale za rok, za dwa, za trzy i może niestety nawet za dziesięć, jest zapowiedź nowego kanclerza w Niemczech. Jak wiecie, pani Angela Merkel odeszła ze stanowiska i wszedł nowy kanclerz. Tak? Mamy tam zmiany na ważnym stanowisku. Co zrobił nowy kanclerz, tak? Z rzeczy ważnych dla was wszystkich, dla każdego z was, dla mnie. Zapowiedział, że będzie dążył do jak najwyższej stawki podstawowej za obroty i za handel limitami dwutlenku węgla. To już jest dzisiaj powiedziane. Powiedział, że to jest jego główny cel, żeby Europa była cała zielona i żeby tak naprawdę doprowadzić do sytuacji, w której te limity będą miały na bardzo wysokim poziomie ustawioną cenę minimalną. To jest wręcz określone, że e, będą chcieli, aby stawka za obrót dwutlenkiem węgla wynosiła minimum tyle i w górę bez ograniczeń. Kochani, wiele osób przegapia takie dyskusje, wiele osób przegapia takie cytaty, a w nas to uderzy z taką siłą, że nie macie Państwo pojęcia. Zobaczcie, jaki to jest absurd. To mówi nowy przywódca kraju, który z całej Europy ma największe saldo handlu z Chinami. Z Chinami, mówię teraz o imporcie z Chin do Niemiec, które to nie przestrzegają żadnych norm. Pomijam, taka ciekawostka. Natomiast czemu to jest takie ważne i dlaczego chciałem Was o tym poinformować? Dlatego, że dzisiaj w dobie piekielnie drogich nawozów wiele firm Jednocześnie próbuje znaleźć uzasadnienie, próbuje się wytłumaczyć, tłumaczy te ogromne koszty nowymi kosztami tworzenia energii, tak, związanymi właśnie z zazielenieniem Europy, z normami dotyczącymi przede wszystkim dwutlenku węgla. I teraz taka decyzja osoby tam, za zachodnią naszą granicą, ona już dzisiaj jest w stu procentach pewne, będzie miała przełożenie na przynajmniej dwa aspekty. Na bardzo wysokie podwyżki dalsze cen prądu w Polsce, dlatego że jesteśmy krajem, który wiele lat przespał w aspekcie dwutlenku węgla. I nie mówię teraz o tym, czy to jest dobre, czy złe dla klimatu, bo tutaj są naprawdę zdania podzielone. Czy taka walka z tym ma sens, kiedy my się ograniczamy, a Azjaci, wiadomo, tłuką wszystko bez ograniczeń. Natomiast e, jedno jest pewne. Jesteśmy w Europie, jesteśmy we wspólnocie i będą nas obowiązywały podobne przepisy. I teraz podniesienie cen za obrót e, tak naprawdę e, limitami dwutlenku węgla spowoduje, że znów na pewnej pozycji będą pewne kraje, które na tym wygrają i inne kraje, które na tym przegrają. Wiem, że słuchając tego wielu z was powie, co to mnie interesuje. No właśnie, że interesuje. Dlatego, że jeżeli mamy sytuację, w której e, tak naprawdę mm, oczekujemy obniżek cen nawozów, tak? I nie oczekujemy wzrostu innych produktów, a przypomnę tylko, że folia do siano kiszonek wzrosła prawie o sto procent, to miejcie świadomość, że tam wszędzie kosztem jest energia. Jeżeli ktoś za Odrą dzisiaj już mówi, że będzie walczył o to, a Niemcy mają wysoką skuteczność w dążeniu do swojego celu w Unii Europejskiej, to tak naprawdę oni już dzisiaj wiedzą, że oni na tym wygrają. Dlatego, że jeżeli mamy kraj, który bardzo mocno tłucze energię z źródeł atomowych, tak, z pochodzenia jądrowego i mamy świadomość tego, że jesteśmy krajem dość mocno zielonym, jeżeli chodzi o produkcję energii, to tak naprawdę dążąc do takiego celu, my już dzisiaj powodujemy, że energia tam będzie tańsza niż tu u nas. I to się tyczy nie tylko Niemiec, ale podejrzewam, że kilku przez dziwnie przypadkowo skojarzonych gospodarek ze sobą. To wszystko, jeżeli nie spotka się z kontrą, na przykład między innymi naszych rządzących, doprowadzi do tego, że my wszyscy za chwilę będziemy płacili za wszystko dużo więcej. Bo z jednej strony jestem przekonany, że każdy z was już poczuł podwyżki cen energii. My też poczuliśmy, bo zużywamy prądu wcale nie mało, bo wiadomo, portal, rzecz elektroniczna, serwery i cała reszta. Natomiast czy się komuś podoba, czy nie, to już stało się faktem. I na dzień dzisiejszy my musimy o tym dyskutować, musimy o tym mówić głośno, dlatego że o ile nie mam nic przeciwko walce z klimatem, o tyle uważam, że w momencie, kiedy do walki z klimatem wdziera się polityka która nie ma nic wspólnego z dążeniem do zazielenienia świata, ale ma wspólnego tylko i wyłącznie zrobić jedno. Ugrać kasę dla siebie. Postawić mój kraj czy mój rząd w stosunku przeważającym do pozostałych. I tym razem stanie się to samo. Dla tych, którzy, rolników, którzy nie docenią tego zagrożenia, powiem tylko tyle. Jeżeli uważacie, że nawozy kiedykolwiek spadną do cenu, do cen osiemset złotych za saletrę, sześćset złotych za R S M, to boję się, że będziecie bardzo długo czekać. Dlatego, że dzisiaj ten, kto rządzi energią, będzie rządził światem. Energią w najczystszej postaci, czyli mówimy tutaj o cieple, mówimy tutaj o prądzie, dlatego że tam wszędzie wytwarza się dwutlenek węgla. I tak naprawdę jest już pewne jedno, że to będzie szło do góry, bo limity dwutlenku węgla, tak, one są coraz większym kosztem i każdy, kto teraz słucha tego materiału, niezależnie od tego, czy jest rolnikiem, czy nie, ale każdy, kto miał styczność z tworzeniem energii, wie o tym doskonale. Dzisiaj możecie się śmiać, ale za pół roku i za rok ktoś wrzuci opłatę związaną z dwutlenkiem węgla, uwaga, do litra benzyny, do litra diesla, do tony miału, do tony węgla. Dlaczego? Bo powiedzą, że tworzymy, generujemy dwutlenek węgla. I powstanie nowy ład, ale nie polski, nie europejski, tylko niemalże proniemiecki. Dlatego, że dzisiaj Niemcy są najbardziej stanowczy w tym, co teraz powiedziałem, a więc w dążeniu do podnoszeniu cen limitów dwutlenku węgla. I to jest ogromne zagrożenie dla naszego kraju, ale przede wszystkim dla gospodarki, a to, co nas najbardziej interesuje, dla rolnictwa i dla codziennego życia, bo pamiętajcie, tworzenie dwutlenku węgla w takim kraju jak Polska zachodzi na każdym etapie. Ktoś, kto szyje kurtkę, ktoś, kto tworzy buty w kraju, ktoś, kto zużywa paliwo, ktoś, kto ładuje telefon, to wszędzie jest ukryty w tle limit dwutlenku węgla. Ja o tym jeszcze będę kiedyś mówił, dlatego że my musimy mówić o rzeczach ważnych. Jedno jest pewne. Kazimierz Górski kiedyś mawiał takie słynne powiedzenie, miał, może nie słowo w słowo i kropka w kropkę, ale coś na zasadzie, że w piłkę grają wszyscy. Jedni grają dobrze, drudzy grają trochę gorzej, a i tak na końcu zawsze wygrywają Niemcy. Dzisiaj mam wrażenie, że w geopolityce europejskiej jest podobnie. Każdy kraj ma polityków i każdy kraj ma rządy. Jedne są lepsze, drugie są gorsze, a i tak jakimś dziwnym trafem zawsze na końcu wygrywają Niemcy. Kochani, to nie jest przypadek, po prostu tam są decyzje podejmowane długofalowo, tam się analizuje gospodarkę, analizuje się wskaźniki. Dzisiaj też byłbym w stanie wysłać pakiet ustaw, które by bardzo mocno wpłynęły pozytywnie na nasz kraj w stosunku do Europy. Nie macie pojęcia, jakie to jest proste, tylko nikt, mam wrażenie, się tym nie interesuje, ale jest to do wykonania. Zapowiadany materiał jest również próbą Niwelowania skutków pewnych rzeczy. Dlatego właśnie zapraszam Was na materiał dotyczący kontraktów terminowych w nowym sezonie, w tym, który cały czas trwa. Czy je robić, czy nie robić, o tym wszystkim będzie w niedzielę. Kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy. I proszę Was o komentarze, co myślicie o tym temacie, który dzisiaj poruszyłem.